Witam wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj, słuchajcie, taki filmik po dość długiej nieobecności, ale no nie mam czasu naprawdę na nagrywanie tych filmików, dużo spraw takich bieżących na co dzień, a to teraz studia, wyjazdy i czasu na nic nie ma, ale chciałem wam pokazać, bo tu już mamy gołębnik po remoncie. Jak widać, jest zrobiona, są takie dwie kratki wentylacyjne wstawione tutaj. Całkiem fajnie się to sprawdza, chociaż nie jest to jakoś, bo to dopiero te kratki są dopiero tydzień, ale uważam, że fajnie, więcej powietrza, a jednak to powietrze tutaj niby jest tych dziur, bo tu jest sporo, ale no jednak uważam, że za mało tego było i takiego powietrza trochę brakowało bezpośrednio od podłogi, nie? Nowy róż, no to już chyba pokazywałem na filmie, jak się nie mylę. No i są porobione półki. Zmniejszę może. O. Półki, słuchajcie, miały wyglądać inaczej, bo miał być rządek tam, rządek z tamtej strony i tu, gdzie te siodełka, miał być trzeci rządek. Głupi błąd, nie przemyślałem tego praktycznie za bardzo. No i teraz jest zrobione to nieco inaczej. Tutaj akurat jest, słuchajcie, już taki sezon się zaczął, w tej klatce jest nastawiona łapka na myszy, bo do tego gołębnika myszy potrafią się dostać. W zeszłym roku na łapkę żeśmy kilka sztuk złapali, a jest taką klatką zabezpieczone plastikową, żeby gołębie sobie krzywdy nie zrobiły. Tu wam przejdę, pokażę, jak to wygląda. To wygląda w taki sposób, jeszcze są niepomalowane do końca listewki, no bo tak jak mówię, brakuje na wszystko czasu. I przez to, zobaczcie, drzwi się do końca nie otwierają, ale wejście jest i tak na tyle duże, że się swobodnie wchodzi. Także tu są dwa rządki półek, no jedna półka nadskoczyła dzięki temu, bo mamy teraz półek 14 i 8 na tej starej części, no to 20. Miało być półek 19. No ogólnie jestem zadowolony, bardzo fajnie wyszło, jest wygodnie tak jak chciałem, wejście na środku, po bokach mogą stanąć swobodnie dwie miski, jest miejsce i na jajka, i na młode. No ja wiem, że hodowcy tak może za często nie robią, nie praktykują takiego sposobu. U mnie się to sprawdza i wszystkie półki tak stopniowo przerabiałem, aż w sumie wszędzie tak mam. U krótkich są tylko półki duże, ale z wejściem na boku, no bo tam nie ma młodych, także tutaj jest w ogóle w miarę tak odświeżone, odmalowane jak widać, no bo tu no u tych gołębi, no to tak jeszcze też nie było czasu, nie wiem czy będzie, nie jest jakoś bardzo brudno, no jeszcze odmalowane nie jest, tu jest w zasadzie wszystko po staremu, 8 półek. Tutaj te 10 siodełek jest dokręconych. Myślę, że jest całkiem fajnie. Nie no, jeździm akurat teraz nie będę sypał, <clears throat> bo dopiero co jadły, ale mówię, nagram chociaż taki filmik. Tam leży płyta pod tymi siodełkami, no bo tam gdzie będą najwięcej się załatwiać, no to żeby to nie leżało pod rusztem, wiadomo, że nikt tego rusztu codziennie czy nawet co tydzień nie będzie wyjmował, bo to też na to nie ma czasu. Także żeby się nie zbierało tam nadmiernie, bo to też później się wiąże niestety z tym, że to gnije, czy tam rośnie grzyb. No takie rzeczy. O grzyba w ogóle tak w hodowli gołębi krótkodziobych, grzyb rzęsistek to są rzeczy, które mogą wiele nieprzyjemności powodować i o to trzeba dbać. Ja tak jak wam kiedyś chyba, nie wiem czy pokazywałem, czy nie pokazywałem, się stosuję taki środek jodamin, to jest niedrogie, bo tam 40 zł kosztuje. Dwa razy w tygodniu, czasami raz, jak tam coś ten, Czasami podaję okresowo tak na przykład 4 dni pod rząd i powiem wam, że odkąd to tak w miarę regularnie stosuję, to problemów z grzybem nie ma. Także i widzimy się za chwilę u krótkich. No dzisiaj taka pogoda słoneczna, trochę wietrznie, były lepsze dni, żeby jakiś filmik dla was nagrać, ale akurat nie było mnie w domu. U krótkich, słuchajcie, remontów nie ma, no bo to nowy gołębnik. Jedynie co to też są dorobione właśnie takie kratki wentylacyjne. Tutaj akurat jest nie jedna nad drugą, tylko jest jedna obok drugiej. Z tego względu, że też właśnie był moment już, że się zaczęło robić zimno, wstawiliśmy obydwa okna <clears throat> i brakowało tego powietrza od podłogi. W tym momencie ociepliło się, więc ja uważam, że im więcej powietrza, tym lepiej. Tam jest z powrotem to okienko wyjęte. Dopóki nie będzie jako takich typowych mrozów, to to okienko będzie wyjęte, ale mają te dodatkowe kratki. Ja tylko sobie pozwolę przymknąć. O tutaj w ogóle jest nowy nabytek, bo już dosyć długo żeśmy się nie widzieli. W tym czasie zdążyłem nabyć dwa ptaki. Ale to za moment wam wszystko pokażę, tylko mówię, przymknę, żeby mi nie uciekały za chwilę. Dzisiaj ładny dzień, dużo światła. Są już, słuchajcie, jakieś ptaki do wydania. Gdyby, nie wiem, ktoś coś potrzebował, głównie samca, bo mam naprawdę sporo samców w tym roku będzie do wydania. Samic to na ten moment to w zasadzie nie mam nawet, ale samców jest. No myślę, że nawet i może ze 12 bym znalazł, także w razie jakby ktoś samca potrzebował, to można się odzywać. Ja może tak tam jak gdzieś mi się jakiś gołąb rzuci w oko, który do wydania, to wam pokażę, ale najpierw wam chciałem pokazać te nowe nabytki. Tutaj, słuchajcie, jest samiczka. Uważam, że to jest przepiękna samiczka, kawowa. Ja nie hoduję kawowych gołębi, ale to jest kawka, która jest wyhodowana z czarnych i ma przepiękną głowę. Ona troszkę lotka widać puszcza, ale ma główkę, ma bardzo kształtną, malutką, okrąglutką. Jakby tak się chciała lepiej pokazać. Kupiłem jej ojca od znajomego i tą samicę tak mi dołożył za takie symboliczne pieniądze i mówi, chcesz, to sobie ją weź, to mówię, wezmę ją. A tu jest właśnie ten samczyk przyleciał. Samczyk jest na niskiej nodze. Może tu u góry mi się go uda pokazać. Nogę mógłby mieć wyższą, ale słuchajcie, przepiękna postawa tutaj tak. Postawa jest przepiękna. I dodatkowo puls, no i głowa, nie? Mnie tutaj tacy hodowcy już naprawdę, bo przez ten kanał, przez tego tam, że tam na Facebooku czy się udzielam, to złapałem kontakt z kilkoma naprawdę wspaniałymi ludźmi. Doradzali mi właśnie, że u mnie teraz to by się naprawdę przydało już kupować gołębie z bardzo dobrą głową, nie? Postawa, głowa. No i postaram się takie kupić, to może nie są jakieś ptaki nie wiadomo jakie, ale już to już naprawdę jest fajny poziom, moim zdaniem. Mnie taki poziom na razie zadowala, wystarcza i no i tyle w temacie w zasadzie, nie?
A co do samczyków, no to ten samczyk będzie do wydania. To jest taki w miarę miły gołąb. Ten samczyk z tyłu raczej będzie do wydania. On ma takie przerosty białe, ale jest po naprawdę dobrej samicy, która miała 94 punkty na wystawie. Jego rodzice wad w rysunku nie mają, no on niestety ma, ale on sam w sobie też jest na fajnej głowie. Tu tak pokażę, o. Tu taki ciemny, ja tak nie wiem, czy to dobrze będzie widać, bo pod światło nagrywam z tego wlotu, mam nadzieję, że będzie. Tu jest taki, słuchajcie, samczyk ciemny, też po dobrych ptakach, to będzie gołąbek do wydania. Tu jest następny samiec, to jest samiec po samicy od wicemistrza Polski, no taki wyszedł, taki wyszedł, ale do wydania. Tam samczyk do wydania. Tu u góry ten ciemny jest bardzo fajny ptak. Ma piękną postawę, tam z tyłu jest. To jest gołąbek, który jest również do wydania. Ten tutaj to jest też fajnie zbudowany na fajnej głowie, jedynie co ma troszeczkę takich małych białych piórek z przodu też do wydania. Nie wiem, co to będzie akurat ten gołąb. No i tam jest jeszcze innych tych gołębi. <clears throat> Ogólnie to mówię, gdyby ktoś tam coś był zainteresowany, no to wiecie, no ja prowadzę hodowlę w Opocznie, ptaków nie wysyłam, odbiór wyłącznie osobisty i mogę tylko tak powiedzieć orientacyjnie, żeby ktoś tam nie musiał na darmo pisać, że ceny są tak w granicach 200-400 za sztukę, w zależności od jakości ptaka, nie? Tutaj jest też samczyk do wydania, ten, akurat tamten to jest taki, no dość, to jest właśnie taki typu 200 zł, nie ten tu z tyłu, bo to jest tak na fajnej głowie, ale ogólnie średnio jest zbudowany, jest taki zbyt krępy, no i to, ale jest podobno, na przykład to jest matka tego ptaka, nie? To jest piękna samiczka, no i mówię, no ona jest fajna, ojciec jest jego bardzo fajny, no także on taki wyszedł, taki wyszedł. Różnie to bywa. No tutaj jest samczyk do wydania. Samczyków jest dużo, słuchajcie. Gdzieś w tym roku samiczek mało wychowałem. Większość samiczek, które wychowałem, zostają na przyszły rok, bo są fajne. No a samczyków, no to no przecież nie zostawię tyle. No ile tam mi potrzeba, tyle sobie zostawiam. Tu mam fajną samiczkę młodą. O, uciekła. To będzie też pewnie samczyk. Jego na razie jeszcze przytrzymam, żeby się dopierzył, ale też pewnie będzie do wydania. Samczyków to myślę, że z 15 to spokojnie by summa summarum wyjdzie, nie? Także jeżeli chodzi, jak to komuś samiec potrzebny, to jest czym wybrać. Tu jest niegłupi samiec, z nim nie wiem jeszcze co zrobię, ale prawdopodobnie zostawię, może nawet go na wystawę dam, zobaczę jak go tam ocenią. Mam też takiego samca z 21 roku. W ogóle to jest, słuchajcie, tak zwany ogier, można powiedzieć, bo to jest gołąb, który zaparza wszystkie jajka i młode po nim lęgną się bardzo dobrze.
Tu jest ojciec tego takiego słabego właśnie. No to ojciec też jest bardzo fajny. Słuchajcie, dziadek tego ptaka na jednej wystawie nawet 96 punktów zdobył. Troszkę ta ocena może wtedy była taka, wiadomo, jak to tam na takich mniejszych wystawach, ale ptak naprawdę fajnej jakości, no i to jest wnuk właśnie tego gołębia. Także mówię, to są gołębie z dobrych linii, no ale no nie wszystkie wychodzą super, nie? Z tej kawki jestem zadowolony. Wcale nie planowałem, jechałem po samca, w końcu jeszcze taką kaweczkę wziąłem, ale podoba mi się ten ptaszek. Także słuchajcie, no nie ma tu bardzo o czym nagrywać. Do tego samczyka, którego kupiłem, którego wam pokazywałem, to w przyszłym roku chyba ta samiczka trafi. Jakby się tak zechciała pokazać, ona jest też bardzo. To właśnie ona miała 94 w Tomaszowie w zeszłym roku. No. W ogóle to ją kupiłem za bardzo atrakcyjne pieniądze, tak do końca nie wiedziałem, czy ona mi jajka zniesie, bo mówię, ta cena to aż taka pod znakiem zapytania była. Tu nie wiem, co to będzie, chyba samczyk. No akurat tego samczyka to już sobie zostawię. To też jest po niej właśnie. Mnie się bardzo ten ptak podoba, też można by go wystawić. Tu jest, słuchajcie, samiczka za nim. To jest jego siostra, tylko po innym ojcu. Troszkę ta głowa mogła być inna, ale fajna postawa, rysunek fajny też chyba zostanie. No mówię, to nie da się tak od razu. Tutaj na przykład takie ostatnie się modernizacja, podstawka jest podłożona, słuchajcie, taka jakaś tam do serwowania, tam wiadomo, napoi czy coś, zwykła podstawka pod pojnik. Z tego względu, że te gołębie sobie urządzają kąpiele w tej wodzie, chlapią i w pewnym momencie to ta woda ściekała tu, tutaj w tym rogu jest najniżej i kapała na ten papier, że na papierze stała woda. Postawiłem podstawkę, wiadomo, z podstawki a to się weźmie, tą wodę zleje, a to ona sama trochę odparowuje, no i ten problem troszkę mi się udało zmniejszyć, nie? Tu jest ten samczyk, odleciał teraz, to jest właśnie ojciec tej kawki. No widać, że głowę przekazuje, bo ja widziałem całą parę, tak jakby, po której ta kawka wyszła. Zastanawiałem się nad tą matką jej, ale mówię, na co mi w sumie tyle tych obcych gołębi, już mam swoich w miarę takich ptaków, więc jej nie wziąłem. Na głowie była gorsza od niego, także wierzę, że... Tu jest fajna moja młoda samiczka, także wierzę, że to właśnie po nim te fajne łebki będą szły, bo mi na łebkach zależy. Łapcie, postawy w miarę te moje gołębie mają, ale trzeba zmniejszyć budowę i poprawić właśnie jednak tą głowę. Jeżeli chodzi o wstawienie dzioba, bo to słuchajcie, ja kiedyś w ogóle się nad czymś takim jak wstawienie dzioba nie zastanawiałem. O, tu jest jeszcze tylko tak przerwę, taki jeden z takich też słabszych, a po dobrych gołębiach ten z tyłu. To też jest taki ptak do oddania za jakieś tam symboliczne pieniądze, a może ktoś tam by coś sobie po tym wychował. W ogóle nie uwzględniałem czegoś takiego jak wstawienie dzioba. Dla mnie to dziób miał być krótki, już a wstawienie dzioba jest bardzo ważne. I te ptaki, które hodowałem dotychczas, to miały właśnie źle wstawione dzioby i ja nawet o tym nie wiedziałem. I po prostu no tak powoli się... Ten na przykład ptak ma bardzo ładnie wstawiony dziób, to jest jego matka. I ja tak po prostu powoli wychodzę z tych ptaków.
Na rzecz właśnie tych, które mają te lepsze głowy z lepiej wstawionym dziobem. Dziób też ma być tępy, równo zakończony. No to tak się wszystko ładnie mówi, jaki ten dziób ma być. Wyhodować to jest druga sprawa, nie? Ale odchodzę od tych gołębi z tym. Już nie ma tu teraz dużo, kilka sztuk jeszcze takich jest z takim gorzej wstawionym dziobem. To wiadomo też i tych ptaków inna cena jest i tak dalej. Oko, oprawa. Wyszło mi w tym roku trochę gołębi na przepięknej oprawie, gdzie dotychczas to się nie zdarzało, no ale jednak, no właśnie tu jest ten samczyk, no zakupiłem trochę lepszych gołębi, jakoś tak w miarę się to udało poparzyć. No wiadomo, że tu jest jeszcze dużo do poprawienia, nie? Ta kawka jakby tak chciała, ona tak pięknie potrafi tą szyjką zatrząść. Kawka ma też piękną oprawę, oczko ma troszkę gorsze, nie wiem jak to u tych kawek tam jest. Czy po prostu... A, no i tamtę kawkę, no ja te gołębie już jakiś czas u siebie mam, ale tak nie było, słuchajcie, czasu nagrać. Mówię, dopiero dzisiaj taka pogoda. To wezmę się, nagram. Także jakby tam ktoś chciał, to w Tomaszowie się na pewno będziemy widzieć. Jeżeli tylko zdrowie moich ptaków, myślę, że pozwoli, bo wszystko na to wskazuje, na razie jest wszystko super, <clears throat> że ptaki będą wystawione, to może jak ktoś ma ochotę, zapraszam przyjechać, spotkamy się, porozmawiamy. Będę też na pewno na innych wystawach. W zeszłym roku już się z niektórymi spotykałem, co tu kanał oglądają, bardzo miło. Cieszę się z tego powodu i to ludzie mnie poznawali po głosie, podchodzili. Ja przepraszam, bo na pewno nie wszystkich dalej pamiętam, ale podejść, jak ktoś tam będzie mnie widział, bo to ja zawsze sobie lubię tak porozmawiać, tylko że mówię, ja mogę kogoś nie poznać, nie każdy gdzieś tam, niektórzy mnie dodają na Facebooku, nie każdy ma zdjęcie profilowe albo jakieś takie z daleka, no że nie zawsze po prostu da się człowieka poznać, nie? Także nieraz jak mi się ktoś dopiero przedstawił z nazwiska, to kojarzyłem, o kogo chodzi. Tu na przykład dwa takie właśnie gorsze ptaki, no które są na pewno do wydania. I to słuchajcie, zobaczcie, jaka rozbieżność gołąb też jest po tej samicy 94 punkty. I ona mi dała właśnie taki przekrój młodych od takich bardzo, na bardzo dobrej głowie, no do takich jak ten, takich półwidynów, nie? To jest też gołąb za jakieś tam symboliczne kilkadziesiąt złotych do oddania. Jak ktoś będzie chciał sobie to przeląc, no może coś to fajnego dam, a może nie, no nie chcę tu też nikomu tam miodu na uszy, czy tam makaronu, jak to się mówi, nakręcać. Bo ja takie gołębie, takie odpady, to na przykład jak ktoś przyjeżdża i bierze tam 2-3 ptaki, to takiego dokładam gratis. Ja tam nie hoduję gołębi, żeby się wzbogacić. Ja co roku na tych gołębiach, słuchajcie, tracę, bo dbam o najwyższą jakość karmy, o opiekę weterynaryjną. To wszystko kosztuje, nie? To wszystko w skali roku kosztuje kilka tysięcy i żeby to się zwróciło, to by trzeba naprawdę dużo młodych sprzedać za dobre pieniądze, a ja sprzedaję za takie pieniądze, jakie uważam, że jakie ja bym mógł zapłacić, czyli że uważam, że taka jest wartość, nie że przesadzam i czekam, aż tam się głupi trafi.
Także. Na spokojnie ptaki jeszcze się <coughs> kończą pierzyć. Dopiero mamy końcówkę października, cała zima przed tym, żeby jeszcze jest trochę takich ptaków, które musi zostać, bo nie wiem na przykład co to za płeć. Będę musiał stwierdzić, czy zostaje ten, czy tamten. No z tego młodego jestem zadowolony. Ale no to jest gołąb, co się na wystawy już nie bardzo nadaje, bo jest bardzo brudas i o ile to jest jeden z najlepszych młodych w tym roku, o tyle raczej na wystawę go nie będę pokazywał, bo zresztą jakby się zaraził, to najlepszego młodego też byłoby szkoda stracić. Trzeba mieć zawsze na uwadze, że wystawa też wiąże się z jakimś tam ryzykiem choroby, infekcji i tak dalej. Dobra, słuchajcie, dziękuję wszystkim, którzy oglądali tutaj ze mną, oglądali tu do końca, słuchali mnie. Zachęcam Was bardzo serdecznie do pisania komentarzy i trzymajcie się do następnego. Cześć.